Dzień dobry Państwu. W związku z tym, że jest nas bardzo dużo, bardzo dużo Polaków mieszkających w Danii, chciałabym serdecznie Was zaprosić na mój kanał, który prowadzę. Kanał na platformie YouTube. Chciałabym, abyśmy wspólnie, wspólnie sobie tutaj zaczęli pomagać w Danii, ponieważ jest wiele rodzin i osób, które niestety, niestety trafiają w dość dziwnych przypadkach i w dość dziwny sposób do instytucji psychiatrycznej. Po czym te rodziny tak naprawdę zostają same z tym wszystkim, jeśli, jeśli, jeśli mają rodzinę oczywiście, bo nie wszystkie polskie rodziny są pełne. Ja prowadzę ten, ten kanał i każdemu chętnie pomogę. Odpowiem na każde pytania związane z, z instytucją psychiatryczną oraz wszelkimi nadużyciami praw podstawowych człowieka. Nie praw y, obowiązujących w Danii, tylko po prostu podstawowych praw y, człowieka. Zapraszam Was serdecznie. A jeżeli są osoby, które czują się poszkodowane bądź, y, bądź y, zaczynają mieć pewne problemy y, z duńską policją y, oraz y, instytucją psychiatryczną, proszę do mnie napisać. Proszę, napisz do mnie, wyjaśnię Ci wszystko po kolei. Chciałabym, żebyś wiedział i wiedziała, że te problemy to dopiero początek. Musimy o siebie dbać w Danii, w Polsce także. Musimy ze sobą rozmawiać. Te tematy są bardzo ważne, ponieważ to, co się dzieje na świecie, ale przede wszystkim w Danii, to jest szaleństwo. Wiem, że jest wiele polskich rodzin, które absolutnie nie mają pojęcia, jak działa duński system od, od strony praktycznej. Wiem, że jest wiele rodzin polskich, które nap- naprawdę dobrze, dobrze żyją w Danii i chwalą, chwalą sobie ten kraj. Ja też kocham Danię, dlatego do Państwa tutaj właśnie mówię i, i proszę, napisz, napisz. Jeśli takich problemów nie masz, bądź, bądź nigdy w życiu Państwo nie mieli styczności Z absurdami, które, które niestety, niestety spotykają nas wszystkich na całym świecie, ale przede wszystkim w Danii. To też mnie proszę, wesprzyj. Wesprzyj mnie. Na tym kanale mm, mm, mówię o wielu rzeczach. Podjęłam, podjęłam tematy bardzo ważne. Bardzo ważne dla, dla, dla społeczeństwa w Danii. Dbam, dbam o, o, o to, abyśmy się dobrze wszędzie ze wszystkimi czuli, żebyśmy byli zdrowi, żyli, żyli długo i mogli, mogli cieszyć się darem życia, bo tylko, tylko raz żyjemy. Później żyjemy także, ale gdzieś indziej. Mam taką nadzieję. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście. Dziękuję Wam za tą, za tą ogromną grupę tutaj w Danii. Dziękuję tym administratorom, przepraszam, którzy, którzy wspierają tutaj polskie rodziny. Mm. Dzięki.